Dzień dobry, moi drodzy, witam Was serdecznie we wtorek. Mamy dzisiaj 30 września, ostatni dzień września 2025 roku. Dzisiejsza wibracja to trójeczka, księżyc w znaku Koziorożca. Energie, które no niestety, ale nie współgrają ze sobą, tak? Bo z jednej strony trójka, która można powiedzieć dodaje takiej lekkości, zachęca nas do zabawy, do śmiechu, tańca i tak dalej. No a z drugiej strony księżyc w znaku Koziorożca, który dodaje takiej ostrożności, dystansu wręcz do ludzi, do całego, można powiedzieć, nawet świata. I zdecydowanie ta energia nie sprzyja ani poufałości, ani takiemu okazywaniu sobie jakiejś sympatii, ani też zawieraniu nowych znajomości, bo ta ostrożność tutaj nas przed tym wręcz blokuje. Bardziej będziemy w tej energii powściągliwi, szczególnie jeżeli chodzi o właśnie jakieś okazywanie emocji czy też uczuć. No i myślę, że nie będzie też chęci do angażowania się. W związku z tym, no niestety, no te relacje międzyludzkie pewnie na tym ucierpią. Ponadto księżyc w znaku Koziorożca to są tabelki, to są zasady, reguły, bilanse, to są takie rozliczania również innych, chęć podsumowywania czegoś. No i niestety to nie sprzyja ani miłosnym, ani przyjacielskim uniesieniom. Tak więc, jak widzicie, energia będzie dość trudna, chociaż może troszeczkę w drugą stronę patrząc, może ta trójka troszeczkę ją właśnie stonizuje. Może nie będzie aż tak chłodna, aż tak zdystansowana i aż tak taka interesowna, można powiedzieć. No cóż, zobaczymy, jak się ułoży. A póki co karty. U baranka dzisiaj, kochani, ósemka kielichów, czyli wracamy do czegoś, co już było. Z jednej strony ta karta mówi, że powracamy, tak? Czyli można odkryć, że coś, co kiedyś miało dla nas jakieś znaczenie, tak naprawdę jeszcze ciągle gdzieś tam w nas jest. Potrzebujemy jeszcze raz gdzieś tam tą prawdę odkryć, do niej dotrzeć. Druga strona to jest powrót kogoś, kto na takiej samej zasadzie był już kiedyś, odszedł, próbuje wrócić. A jeszcze inna strona tej karty to jest odejście nasze od czegoś, co w tym momencie jest dla nas już czymś trudnym, nawet może takim rodzajem jakiegoś wyścigu szczurów, czegoś, co nam nie daje satysfakcji i w związku z tym porzucamy to, rozpoczynamy podróż ku czemuś nowemu. Kompletnie bez przygotowania, to jest na zasadzie impulsu, który powoduje nasze działanie. Więc odejście, bo nie czujemy już się tu dobrze, nie mamy energii, męczymy się, możemy nawet wręcz wpadać w jakieś takie stany apatii, utraconej nadziei i w związku z tym podejmujemy właśnie taką decyzję.
U byka, kochani, rycerz monet. Rycerz monet, czyli karta, która mówi o planach, o przygotowywaniu się do jakiegoś projektu, do jakiegoś przedsięwzięcia. No, księżyc w znaku Koziorożca bardzo temu sprzyja. Właśnie takim obliczeniom, tabelkom, nadawaniu już jakby realnych kształtów tego, co wcześniej było zaplanowane. I tu oczywiście w tej karcie mamy upór, mamy taką zaciętość, tak? Na pewno nie chcemy odpuścić. Nasze poglądy, nasza chęć do działania, znaczy realizacja właściwie tego celu na pewno powoduje taki wzrost siły i chęć do mierzenia się z każdą przeciwnością losu. Nie odpuścimy w żadnej sytuacji. Ale brakuje tutaj też działania i właśnie nie księżyc, a rycerz monet właśnie jest przygotowany na każdą ewentualność, więc macie zrobiony doskonały plan, dbaliście o każdy szczegół w bardzo takim dużym, w takiej dużej skrupulatności, pedantycznie macie wszystko przygotowane. No ale teraz by trzeba było jeszcze takiego impulsu, który pozwoli Wam ruszyć do przodu. Być może dzisiaj przy tym księżycu w znaku Koziorożca, no to impulsem mogłoby być na przykład takie zrozumienie czy przeświadczenie, że jak zaczniecie realizować ten program, ten plan, no to przyjdzie do Was nagroda, że to stworzy jakiś dobrobyt, dobrostan w Waszym życiu. Więc być może to będzie dzisiaj właśnie tym impulsem, który wreszcie sprawi, że ruszycie, pierwszy krok wykonacie. U bliźniąt, kochani, czwórka buław, czyli karta, która mówi o radości, o spełnieniu, o odnalezieniu swojego miejsca na ziemi, o poczuciu wolności, często takiej odzyskanej wolności, o wydostaniu się też często z trudnej sytuacji. No i to jest właśnie ten moment, kiedy świętujemy, bo faktycznie czujemy się już o wiele lepiej, przeżywamy być może nawet jakąś ekscytację, jesteśmy w tym zachwycie, w takim wyczekiwaniu, co będzie dalej, jak już tak pięknie jest, to jeszcze coś dalej przyjdzie cudnego. Rozkoszując się chwilą, żyjąc tu i teraz, spędzamy czas z naszymi przyjaciółmi, rodziną, bliskimi, właśnie po to, żeby świętować, celebrować jakieś takie miłe zdarzenia. No i rak, kochani, u raka wieża, więc to jest trudna energia, bo w wieży coś się sypie, pękają jakieś mury, jakieś ograniczenia, więzy. No i to byłaby ta pozytywna strona, kiedy uwalniamy się, tak, z czegoś, co nas ogranicza, co nam nie pozwala pełnego oddechu wziąć i doświadczamy w ten sposób jakiegoś przewrotu. Ale no, to jest ta pozytywna strona, ale najczęściej jednak wieża jest symbolem jakiegoś kryzysu, takiego chaosu, które w nasze życie wkracza, doświadczamy jakiegoś czasem wypadku, upadku z wysoka, to uważajcie na to, bo to wieża też jest symbolem właśnie tego. Czasem nagle uświadamiamy sobie też jakąś prawdę, coś wyjdzie na wierzch, co do tej pory było ukryte. No i niestety często to jest też taki moment właśnie, że ta prawda tutaj coś rozwala. Co może się rozbić? Może się rozbić tylko coś, co zostało zbudowane na jakichś wątpliwych fundamentach, czyli tak zwane zamki na piasku. Tak? Jeżeli budujemy coś od podstaw, nie w jakimś kłamstwie, nie w obłudzie, nie często też pod wpływem ego, no to wtedy to może mieć jakiś dobry fundament. A jeżeli pozwalamy właśnie, aby tamte wartości, o których wcześniej wspomniałam, były naszą motywacją, no to niestety ta wieża jest po prostu budowlą chwiejną, tak? No i przychodzą takie właśnie sytuacje w życiu, które powodują, że mury pękają i wieża się sypie. I ta nasza budowla, którą stworzyliśmy, niestety bez solidnych podstaw, no musi po prostu upaść. No to kochani, idziemy do lwa. Lew ma dzisiaj rycerza pucharów, a więc karta, która mówi o podejściu takim dość, można powiedzieć, romantycznym, wrażliwym, o dużej wyobraźni, o dużej takiej też wybuchowości, bo rycerz jest taki kapryśny, wybuchowy właśnie. Z jednej strony ta natura romantyczna, taka trochę też idealistyczna, a z drugiej strony on nie zawsze potrafi się opanować i gdzieś tam takiej powściągliwości mu brakuje w działaniach. Obiecuje bardzo dużo, to są tak zwane te gruszki na wierzbie, a z drugiej strony no to po prostu pojawia się i znika. Nie można na nim polegać, nie można mu do końca zaufać. Jest bardzo zmienny w tych swoich takich zachowaniach. I on owszem potrafi pięknie mówić o uczuciach, powiedzmy, że przynosi kwiaty, tak, ale jak przyjdzie dotrzymać słowo, czy coś konkretnego zrobić, to tutaj już może po prostu zapomnieć i pochłonie go gdzieś tam fantazjowanie. A realne życie oparte na takich konkretach, no niestety to nie jest jego bajka. No to kochani, Panna. Panna ma dzisiaj cesarzową, a więc tutaj zwracamy szczególną uwagę na kobiecość, tak? Energia kobieca, silna, kobieca władza również, tak? Czyli kobieta, która ma tą władzę w sobie, potrafi podejmować decyzje, potrafi też tworzyć, tak? Bo to jest kreacja, tworzenie, macierzyństwo, rodzenie się czegoś, nowych pomysłów, tak? Oczywiście też dzieci jak najbardziej. No ale przede wszystkim to odżywianie właśnie tego życia, opieka, dbałość o innych, a z drugiej strony też umiejętność cieszenia się życiem, doceniania wszystkich aspektów, wszystkich zmysłów też, tak? Czyli poprzez zmysły, nie wiem, Wzrok, który docenia piękno, smak, gdzie chcemy właśnie jeść jakieś wykwintne, bardzo dobre pożywienie. A poprzez dotyk, gdzie chętnie też idziemy w cesarzowej na przykład na jakiś masaż jakimiś tam powiedzmy wonnymi olejami, czy jeszcze inne rodzaje właśnie doznań zmysłowych. Więc to wszystko w tej karcie się zawiera i jest to też karta dobrobytu, dostatku, bogactwa. Więc myślę, że dla Was, drogie panny, ten dzień będzie wyjątkowo fajny. No i waga. A waga, kochani, ma dzisiaj pazia buław, więc albo czas spędzony w towarzystwie młodej osoby, młodej, energicznej, to może być niekoniecznie, może być wasze dziecko, ale nie zawsze. Może to być po prostu ktoś młody, a czasem nawet nie peselem, tylko duchem młody. Ktoś taki właśnie pewny siebie, odważny, kreatywny, kto ma bardzo dużo takiego entuzjazmu w sobie i podejmuje się wszelkich wyzwań i zawsze mówi tak, dam radę, potrafię, mogę i tak dalej. Ma taką ogromną wiarę w siebie i przekonanie o własnych możliwościach. Na pewno też chętnie podejmuje ryzyko, więc no to albo tak jak mówię, taka osoba obok Was i wspólnie spędzony czas, albo to Wy, drogie wagi, w ogóle możecie wejść w taką energię i dzisiaj świat będzie po prostu leżał u Waszych stóp, a Wy będziecie podejmować chętnie ryzyko, doświadczać różnych przygód, no i po prostu pokonywać też może jakieś swoje bariery, może jakieś swoje lęki czy strachy. Chcecie poczuć, że krew w żyłach buzuje. Idziemy do Skorpiona. Skorpion dzisiaj ma dziewiątkę monet, więc na pewno taki dobrostan materialny dzisiaj odczujecie, bo to jest karta, która mówi właśnie o takim dobrobycie, o dobrobycie wypracowanym własnymi rękami, o tym, że jesteście w stanie zachować taką samokontrolę, powstrzymać się wtedy, kiedy trzeba, nie działacie pod wpływem impulsu, tylko jesteście w stanie poświęcić się dla celu, dla zadania, do którego się podjęliście. Trzymając się tego planu, programu, idziecie krok po kroku. No i oczywiście dzięki takiemu podejściu i takiemu działaniu jesteście w stanie no, robić wszystko tak, jak ma być i to się wtedy wszystko udaje, jest zrobione w najlepszy z możliwych sposobów i oczywiście przychodzi do Was nagroda za takie właśnie działanie. Więc myślę, że będziecie zadowoleni. To jest taka umiejętność też doceniania życia tu i teraz. Często też w dziewiątce monet mówimy o kontakcie z naturą, z przyrodą, z ziemią, dotknięcie ziemi, tak? Czy rośliny, zwierzęta wokół. To jest też taki kontakt z naturą.
Koziorożec. Koziorożec ma dzisiaj kartę pustelnika, a więc myślę, że dzisiaj, no tak jak to w tym księżycu w znaku Koziorożca, gdzieś tam szukacie przestrzeni dla siebie, potrzebujecie tej przestrzeni dla siebie, niekoniecznie wśród innych ludzi, bardziej właśnie w samotności, może poszukujecie jakiejś odpowiedzi, może szukacie jakiegoś prowadzenia, może chcecie sobie pomedytować, nie wiem, porozmawiać chociażby ze swoimi przewodnikami duchowymi. Na pewno czujecie potrzebę takiej właśnie samotności, wycofania się ze świata, odrzucenia też wszystkich takich rozpraszaczy, tak, i posłuchanie swojego głosu, tak. To jest ucieczka do swojego wnętrza również, tak można powiedzieć. Więc być może jakaś odpowiedź właśnie z tego wnętrza do Was ma przyjść, albo jej po prostu tam potrzebujecie i szukacie. No więc strzelec dzisiaj raczej aktywny nie będzie, tylko wręcz przeciwnie, gdzieś tam się skupi na swoim wnętrzu i może coś chce zrozumieć, może coś chce przemedytować. No, taka energia. Natomiast koziorożec, kochani, koziorożec ma dziewiątkę pucharów, a więc tutaj zdecydowanie dobre samopoczucie, tak? Ja przed chwilą powiedziałam o koziorożcu czy o strzelcu. O strzelcu mówiłam na pewno, jeżeli się pomyliłam, to przepraszam. Dotyczył się pustelnik strzelca. Teraz mamy koziorożca. Więc tak, koziorożec w dziewiątce kielichów, więc zadowolenie, spełnienie marzeń, tak, satysfakcja, różne takie przyjemności zmysłowe, realizacja swoich pragnień, swoich marzeń, osiąganie swoich celów i generalnie umiejętność bycia tu i teraz i dostawanie tego, czego się chce. To jest to właśnie to spełnianie marzeń. Myślę, że będziecie dzisiaj zadowolone z siebie, wy się w tej energii dobrze czujecie, może dla innych ona może być trudna, no ale wy rozumiecie tą energię księżyca w znaku koziorożca. Na pewno osiągniecie takie rezultaty, jakich oczekiwaliście i o co się staraliście. Wszystko jest w porządku, więc myślę, że będziecie po prostu dzisiaj szczęśliwe i spełnione. No i wodnik, a wodnik ma dzisiaj asa monet, więc czas na rozpoczynanie jakichś nowych projektów, nowych zadań, nowych inwestycji. To jest siła pieniądza, siła materii, tak? Również kontakt z naturą. To mogą być plany na przykład inwestycyjne, zakup, nie wiem, domu, mieszkania, ziemi, jakiejś działki, jakiejś nieruchomości ogólnie z jednej strony. Coś, co jest jakimś waszym marzeniem, co gdzieś tam w jakiś sposób spełnia jakieś wasze idealistyczne podejście do czegoś, tak? Coś sobie wymarzyliście, wydaje się wam, że to jest idealne rozwiązanie dla mnie i teraz może być właśnie możliwość spełnienia takiego właśnie marzenia. Na pewno, ponieważ to jest też karta ziemi, uziemienia, więc warto dzisiaj, jeżeli byście czuli właśnie taką potrzebę, choćby podeptać sobie na boso po ziemi, żeby właśnie tego uziemienia doświadczyć.
No i w sumie w tej karcie zazwyczaj wszystko się udaje. To jest taka trochę karta farta, kiedy wierzymy w dobrą wolę też innych ludzi obok nas, tak? Sami czujemy się bezpieczni, chronieni. No i jakby mamy też wsparcie, więc nasza sytuacja jest stabilna. Monety są zawsze takie, wiecie, konkretne w działaniu, konkretne w decyzjach. No i też monety, ale tym razem królowa monet dla rybek. A więc, drogie rybki, wy same możecie wejść w tą energię królowej, bo to jest osobowa karta, więc zawsze w ten sposób mówimy, albo obok was kobieta, która jest synonimem właśnie, czy odwrotnie, synonimem tej kobiety jest właśnie królowa monet. Czyli kobieta o wielkim sercu, taka mocno stąpająca po ziemi, zasobna również, potrafiąca zarabiać i dysponować i inwestować właśnie finanse, ale przede wszystkim ona też daje miłość, daje wsparcie, tworzy taką bezpieczną, ciepłą atmosferę wokół siebie, sprawia, że ludzie też obok niej czują się bardzo dobrze. Więc, tak jak mówię, albo wy, rybki, dzisiaj w takiej energii będziecie chętnie zapraszać, będziecie chętnie karmić dzisiaj, <laughs> gotować, tak? Drzwi twoje są pewnie dzisiaj otwarte i inni będą do ciebie przychodzić, albo to ty poszukasz takiej właśnie osoby po to, aby w jej cieple, w jej towarzystwie troszeczkę się zagrzać. Może taką będziecie mieć potrzebę. Tyle, kochani. Życzę Wam cudownego dnia. No i już jutro rozpoczynamy nowy miesiąc. Do zobaczenia.